Witam wszystkich. Pływak jest już ostatecznie sprawdzony. Był on całą dobę w benzynie zanurzony, żeby sprawdzić, czy nie bierze. Trzeba było poprawić jedno miejsce. Ale jest już szczelny, więc wraca do gaźnika. Zabieram się za składanie i spróbujemy jeszcze raz odpalić komarka. Zobaczymy. Może tym razem się może powiedzie. Dobra, składam gaźnik, montuję w silnik i próbujemy odpalać. Zapraszam, jedziemy dalej. Gaźniczek jest już zamontowany, nie jest on jeszcze, nie był zalewany paliwem, więc jest pusty. Odkręciłem kolanko, świeca jest z WS-ki, fajkę także podmieniłem z WS-ki. Więc cóż, montuję kamerkę. Leję paliwo, zobaczymy, czy pływak będzie szczelny, czy nie będzie przelewało gaźnika. Jak wszystko będzie ok, spróbujemy go odpalić. Może tym razem się uda. Paliwko już czeka, jest świeżo rozrobione, więc ok, lecę. Ok, lejemy paliwko i powoli startujemy.
Jest, udało się!
Kamil idzie do siebie, taki morał z tego chyba.
No to druga przeszkoda, ale wy znacie Marcela, to jest człowiek z fantastyczną kondycją. No i mamy nadzieję, że osoba, do której się skradamy, jest w domu. Uwaga!
No i teraz najważniejsze, żeby jak był dzwonek, to trzeba otworzyć drzwi. No bo pod drzwiami na wycieraczce leży 5000 złotych.
Jest no bo przecież tylko u nas można ten
Dobra, jeszcze trochę paliwa.
Otwierajcie drzwi, nawet jeśli nie wiedzieliście, że otwiera, wróćcie to.
No i okej, próbujemy. Nie przecieka gaźnik, niby wszystko jest w porządku. Zobaczymy.
Zaczynamy jeszcze raz. Tym razem już na nowej cewce i na nowym kondensatorze, bo jak się okazało, zaczęła znowu z powrotem znikać iskra. Więc no, zobaczymy na nowym zestawie. Jest to już zmontowane. Ustawiony jest z powrotem zapłon. Świeca jest. Tak by trzeba było coś prowizorować, no ale próbujemy. Może nóż odpali. No okej, lecimy trzecią próbę. Ujrzałem trochę świecę. Zobaczmy. No dobra, odpalił, ale niestety gaśnie. Coś, nie trzyma obrotów. No to polecimy tym razem z tłumikiem. Czy może się coś uda? No na razie coś tam gaśnie. No ale już da radę go odpalić.
Regulacja. Komarek odpalił. Teraz już nawet jest umyty. W miarę pogoda dopisała, więc trochę go przeleciałem myjką, żeby to jakoś trochę odzyskał blasku starego. To widać, nawet bęben się ładnie domył. Co będzie dalej z nim? To samo co z łezką, czyli zostanie. Teraz wyczyszczę bak, tak żeby już był w środku czysty. Przednie koło muszę ogarnąć, bo jest nadal przykleszczone, więc trochę nawet jest problem z przestawianiem tego komara. Tył po ścięciu łańcucha chodzi, więc trzeba przód oswobodzić i wszystko, czyli będzie piaskowanie, malowanie, silnik trafi na stół, na pewno zostanie rozebrany, połówki zostaną wymienione łożyska, z tego względu, że wał malus. Zostaną wymienione uszczelniacze na wale, zresztą wszystkie uszczelniacze, zostaną wymienione pierścienie, zobaczymy jak tam cylinder. No i wszystko. I zobaczymy, jak po takim małym remonciku będzie palił, jak będzie jeździł. I tak zostanie. Zostanie on zarejestrowany, ubezpieczony. Być może zostanie on u mnie razem z łezką. Zobaczymy, jak będzie miejsce w garażu. To wszystko w tym odcinku. Czyszczenia baku raczej nie będę pokazywał, bo będzie tak to samo raczej robione jak WS-ką, więc no nie będę tego dublował. Pozdrawiam wszystkich i do zobaczenia.